Świat w obrazkach. Dzieci świata. Dzieci z Europy. Europa. Kontynent europejski liczy niemal 50 krajów. Graniczy z Azją, a od Afryki oddziela go Morze Śródziemne. Mała podróż po Europie. Wielu turystów z innych kontynentów odwiedza Europę, w której są piękne miasta i wspaniałe historyczne budowle. W Atenach, w Grecji, nad miastem górują ruiny Partenonu. We Francji tłumy turystów przyciągają zamki nad Loarą. Praga w Czechach jest jedną z najpiękniejszych europejskich stolic. W Barcelonie, w Hiszpanii można podziwiać kościół Sagrada Familia. Tadzio, chłopiec z Polski. Polska to duży kraj w centrum Europy. Tadzio mieszka na wsi niedaleko Warszawy. W Warszawie Tadzio może posiedzieć w kawiarni na Starówce i podziwiać kolorowe kamienice. Zimą Tadzio jeździ na kulig, przejażdżkę saniami. W Zalipiu jego babcia każdego roku dekoruje swój dom kwiatowymi malowidłami. W każdą niedzielę Tadzio chodzi na mszę do drewnianego kościoła. W Polsce są 23 parki narodowe, chronione ze względu na niepowtarzalną przyrodę. Tadzio i jego rodzina często odwiedzają któryś z tych rezerwatów. Tam jeżdżą na rowerze, konno, a czasami pływają kajakami. Tadzio jest we wspaniałej Puszczy Białowieskiej, gdzie żyją m.in. żubry oraz wilki. Po dniu na świeżym powietrzu mama Tadzia przygotowuje barszcz. Tadzio uwielbia także gołąbki, faszerowane mięsem, liście kapusty. A na deser uwielbia jeść babkę. Astrid, dziewczynka ze Szwecji. Astrid mieszka w Sztokholmie, stolicy Szwecji. Jej kraj, leżący na północy Europy, znany jest ze swoich lasów i pięknych jezior. Sztokholm rozciąga się na 14 wyspach. Różne dzielnice miasta są połączone mostami, ale można się tu także poruszać między nimi statkiem taksówką. Zimą drogi wodne są zamarznięte i można wtedy w centrum miasta jeździć na łyżwach. Zima jest długa i nie ma sensu siedzieć cały czas w domu czy w szkole. Nauczycielka organizuje wycieczki do lasu. Gdy nadchodzą słoneczne dni, rodzina Astrid spędza czas w wiejskim domku nad brzegiem jeziora.
W Szwecji wiele ważnych świąt jest związanych z porami roku. W grudniu, tak jak w wielu innych krajach północnej Europy, obchodzi się Dzień Świętej Łucji, patronki ociemniałych. Dzień Świętej Łucji, przypadający na 13 grudnia, zapowiada początek świąt Bożego Narodzenia i najdłuższych nocy w roku. Z samego rana Astrid w koronie ze świec, ubrana na biało, przynosi swoim rodzicom słodkie bułeczki. W czerwcu na Świętego Jana tańcami, śpiewami i ucztami na wolnym powietrzu wita się najdłuższy dzień w roku. Świątecznymi pokarmami są miejscowe specjalności: marynowany śledź, klopsiki z mielonego mięsa i sękacz. Jan, chłopiec z Holandii. Holandię w niektórych językach nazywa się także niskim krajem, Niderlandami. Ogromna część obszarów tego państwa znajduje się poniżej poziomu morza. Dlatego trzeba było wybudować gigantyczne zapory. Jan żyje w Amsterdamie, stolicy Holandii, poprzecinanej licznymi kanałami. Na wybrzeżu zbudowano wiele wiatraków. Chłopiec jeździ do szkoły z mamą na tym dziwnym rowerze. Zimą Jan lubi jeździć na łyżwach po zamarzniętych kanałach. Holendrzy produkują rocznie tony cebulek tulipanów, które sprzedawane są na całym świecie. Wyrabiają także żółte i pomarańczowe sery, Goudę i Mimolette. Alkmaar to miasto, w którym odbywa się sławny targ z serami. Na wiosnę na holenderskich polach zakwitają tulipany. 30 kwietnia świętuje się urodziny królowej Holandii. Jan ubiera się wtedy na pomarańczowo, bo ten kolor jest symbolem kraju. Hans, chłopiec z Niemiec. Niemcy są wielkim krajem. Jest to także najbardziej zaludnione państwo w Europie, nie licząc Rosji. Hans mieszka w Bawarii, niedaleko Monachium. Niemcy przecinają długie rzeki, takie jak Ren. Brama Brandenburska w Berlinie jest jednym z najsłynniejszych zabytków w Niemczech. Hans zwiedza wyjątkowy zamek w Bawarii, Neuschwanstein. Zimą odwiedza swoich kuzynów w Schwarzwaldzie, gdzie lubi jeździć na nartach. Hans rano chodzi do szkoły. Po południu gra w piłkę albo idzie na basen. Bardzo lubi święta i niecierpliwie wyczekuje karnawału.
W Niemczech piecze się wiele rodzajów chleba. Hans wybiera precel. Wyroby wędliniarskie są także zróżnicowane. Hans na śniadanie je wędlinę. Karnawał w Kolonii jest wielkim świętem. W wielkanocny wieczór na znak radości zapala się ogromne ogniska. Kate, dziewczynka z Anglii. Anglia, Walia, Szkocja i Irlandia Północna tworzą Wielką Brytanię. Kate mieszka blisko Londynu, stolicy Anglii. Tower Bridge na Tamizie to bardzo stary most. W Londynie Kate często jeździ piętrowym autobusem. Kate jedzie do Francji pociągiem Eurostar, który kursuje pod morskim tunelem. W Szkocji w niektórych zamkach straszą duchy. Latem w czasie weekendu Kate z rodzicami idzie na piknik do Hyde Parku, największego parku w Londynie. Kate mieszka w niewielkim, ceglanym domu na przedmieściach Londynu. Dziewczynka i jej koledzy chodzą do szkoły w mundurkach. Kate przygotowuje scones, tradycyjne angielskie bułeczki, które podaje się do herbaty. W niedzielę Kate kibicuje tacie grającemu w krokieta. Tony, chłopiec z Irlandii. Irlandia jest wyspą sąsiadującą z Anglią. Znana jest z pięknych krajobrazów i zielonych wzgórz. Tony mieszka na wsi. Jego rodzice mają ogromne gospodarstwo, w którym hodują owce i konie wyścigowe. Tony karmi jagnię. Chłopiec odwiedza Dublin. Gdy dorośnie, może będzie tutaj studiował. Tata zabiera go nad rzekę na ryby. Będą łowić łososie. Irlandczycy kochają muzykę. Tata Tony'ego należy do małego zespołu muzycznego. W niektóre wieczory gra w wiejskim pubie. Najważniejszą uroczystością w roku są obchody Dnia Świętego Patryka. Bawią się wtedy dzieci i dorośli. Tony i jego siostra przyszli posłuchać irlandzkiej muzyki. W pubie zebrało się pół wioski. Tata Tony'ego gra na bodhranie. Jest to rodzaj małego bębenka. Inni grają na skrzypcach, flecie, gitarze i akordeonie. 17 marca wszyscy Irlandczycy obchodzą Dzień Świętego Patryka. Ludzie ubierają się na zielono i uczestniczą w wesołych pochodach. Tego dnia w Irlandii nikt nie pracuje. Świętu towarzyszą pokazy sztucznych ogni i festiwale muzyczne.
Lea, dziewczynka z Francji. Lea mieszka we Francji, na południowym zachodzie kraju, w Dordogne. Jednak zwiedziła już z rodzicami dużo innych regionów Francji. Lea spędza lato w niewielkim porcie w Bretanii. Czeka z tatą na powrót rybaków. Niekiedy przyjaciele zapraszają ją do Prowansji. Lea uwielbia przechadzać się wśród pól lawendy. Rodzice zabrali dziewczynkę do Paryża, stolicy Francji. Lea weszła na trzecie piętro wieży Eiffla. Podczas szkolnej wycieczki Lea odwiedziła jaskinię Lascaux. Na ścianach widnieją tam malowidła ludzi prehistorycznych. Lea jest łakomczuchem, a Francja słynie z kulinarnych specjałów. W jej regionie gustuje się w potrawie zwanej cassoulet i w pasztecie z gęsich wątróbek. Cassoulet przyrządza się z fasoli, wieprzowiny i smażonych kawałków gęsi lub kaczki. We wrześniu tata Lei uczestniczy w winobraniu. Zbiera winogrona, które posłużą do wyrobu wina. 14 lipca podczas Święta Narodowego Lea ogląda piękny pokaz sztucznych ogni, a potem uczestniczy w paradzie z pochodniami. W lipcu odbywa się Tour de France. Lea towarzyszy tacie, aby przyglądać się kolejnemu etapowi wyścigu w jej regionie. Miquel, chłopiec z Hiszpanii. Hiszpania leży na południu Europy. Ma bardzo długą linię wybrzeża, ale są tam także regiony bardzo suche. Miquel mieszka w Andaluzji. Andaluzja jest bardzo gorącym regionem na południu kraju. Słynie ze wspaniałych pałaców oraz tysięcy drzew pomarańczowych. Flamenco jest bardzo popularnym w Hiszpanii tańcem. W czasie corridy torreador walczy z bykiem. W Hiszpanii śniadanie spożywa się dość późno, koło godziny 8. Dania obiadowe są bardzo lekkie, ponieważ wcześniej jedzone były różne przekąski tapas, małe tartinki lub specjalne zapiekanki z wędliną, rybami albo warzywami. Z ryżu, ryby i mięsa mama przygotowuje paellę. Pod koniec dnia przegryza się trochę tapas. Wieczorem 5 stycznia po ulicach chodzą trzej królowie. Nocą podrzucają dzieciom prezenty. 6 stycznia je się świąteczny placek. Federico, chłopiec z Włoch. Kraj Federica ma kształt wielkiego pantofla otoczonego morzem. We Włoszech jest pełno pięknych starych miast. Rzym, stolica Włoch, słynie ze swoich starożytnych zabytków. Wenecja została wybudowana na wodzie. Ludzie w mieście poruszają się gondolami.
Piza znana jest z pochylonej od wieków wieży. Na obszarze kraju jest kilka wulkanów, w tym nadal aktywny wulkan Etna. Federico często podróżuje po swoim pięknym kraju. Ogromne wrażenie zrobiły na nim Pompeje, rzymskie miasto zasypane przez popioły Wezuwiusza, ale tak dobrze zachowane, że widać, jak w starożytności toczyło się w nim życie. Dzięki sławnemu serowi, parmezanowi, parmezańskiej szynce, smażonym warzywom, doprawionym oliwą z oliwek, różnym pizzom i wspaniałym makaronom włoska kuchnia znana jest na całym świecie. Podczas karnawału w Wenecji wszyscy noszą bardzo bogate stroje. Palio to wyścig karabinierów na ulicach Sieny. Helene, dziewczynka ze Szwajcarii. Jej kraj, przeciętny pasmem Alp, jest dość mały, ale jego mieszkańcy używają aż 4 języków: niemieckiego, francuskiego, włoskiego i retoromańskiego. Helene mieszka w Genewie, nad brzegiem Jeziora Genewskiego. Jej tata pracuje w wielkiej firmie zegarmistrzowskiej. Latem, podczas świątecznych dni, słychać grę na rogach alpejskich. Szwajcaria znana jest z czekolady i sera. Tatiana, dziewczynka z Rosji. Rosja jest największym krajem na świecie. Część Rosji położona jest w Europie, a część w Azji. Tatiana mieszka w Moskwie, stolicy kraju. Moskiewska katedra świętego Bazylego znana jest z kolorowych kopuł, a metro słynie z malowideł i złoceń. Weekendy Tatiana spędza na wsi w daczy, małym letniskowym domku. Ważnym świętem jest Wielkanoc, podczas której robi się pisanki. Rosja jest tak rozległa, że Tatiana nawet nie zna wszystkich regionów. Niekiedy jeździ na rozciągającą się na północy Syberię, aby odwiedzić swoich kuzynów, których tata pracuje przy wydobyciu ropy naftowej. Mama przygotowuje herbatę w pięknym czajniku, samowarze. Tatiana uwielbia tańce i nastrój towarzyszący występom. Na Syberii, gdzie mieszkają kuzyni Tatiany, zimy są wyjątkowo mroźne i długie. Wydobywa się tutaj m.in. gaz i ropę naftową.